No siemano. <clears throat> Odcinek powypadkowy. <clears throat> Jak ja już pokazywałem wam w zeszłym tygodniu palec, który wyglądał całkiem nieźle, no, opatulony w ubranku, tak. To wygląda to całkiem nieźle. I cały czas nie mam zielonego pojęcia, jak się ten palec dogadał z piłą tarczową. No i piła tarczowa wzięła go na ząb. <clears throat> No i on na tym bardzo źle wyszedł. Tak jak pokazałem go w zeszłym tygodniu, no to jeszcze wyglądało ok. I tylko Michał właściwie wie, jak to wyglądało naprawdę, jak to wyglądało na drugi dzień. Teraz jesteśmy tydzień po zabiegu, <clears throat> po spotkaniu piły tarczowej z palcem. No i to wygląda mniej więcej tak. O. O ile kobieta w ubranku wygląda dobrze, to po zdjęciu wygląda bardzo dobrze. To o tyle palec w ubranku wygląda bardzo dobrze, ale po zdjęciu ubranka wygląda tak. O, i tak to się skończyło dla palca. No. Z tym, że tydzień temu to wyglądało to tak. Palec wygląda tak. Jest nie za dużo widać, ale jest posypany takim specjalnym pudrem, żeby zatamować krew. No i raczej zrobiło swoją robotę, odwalił całkiem dobrze. No ale tak jak widać, ucięło się od tego miejsca do tego miejsca. No nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale jakoś bardzo sprytnie. No. I tylko Michał widział to na drugi dzień, bo nie wiem, jakoś tam, nawet nie pamiętam, o co się rozchodziło, w każdym bądź razie ja tu miałem, aha, bo ja tu miałem mu udowodnić, że pracuję, w końcu wysłałem mu zdjęcie palca, dlaczego ja nie pracuję, no i on się ze mną zgodził, że tej pracy nie <laughs> będzie przez jakiś czas. No ale to nie o to się rozchodzi. Ja w poniedziałek poszedłem do pracy, bo za ten wypadek przy pracy miałem w niedzielę, późnym popołudniem. No w poniedziałek poszedłem do pracy, no to nikt nie zwrócił uwagi, no bo to było tak. No to nikt nie zwrócił na to uwagi. Ale we wtorek wziąłem się, ubrudziłem. <clears throat> No i byłem zmuszony ten palec, znaczy umyłem ręce, no i to się wszystko zamoczyło, no i to zaczęło bardzo źle oddziaływać na mój palec, no to ja to wziąłem, wyrzuciłem, no i ten palec został na golasa. No i w tym momencie wszyscy zauważyli, że ja mam rany cięto szarpane. <clears throat> No i się zaczęło. Zaraz przyleciał jeden i mówi, ty, a zobacz, a ja to sobie tutaj ten palec tak wzdłuż ukroiłem na pile, a drugi tam coś tamtego, a trzeci mówi, a wiesz, a ja się tak zadrapałem mocno i też na pile no i takie, wiecie, takie męskie rozmowy. Każdy musiał coś pokazać, że nie jest gorszy ode mnie, że ja nie będę bohaterem dnia. <clears throat> No i zaczęły się jeszcze tego typu opowiadania, że a wiesz, a mój znajomy to miał palec z ogrożenia, taki, wiesz, jak pogroził, to wszyscy się bali, ale uciął sobie go na pile w połowie i przestał być groźny i zaczęli się ludzie, zaczęli go niepoważnie traktować, no bo jak on groził tym palcem, to to bardzo niegroźnie wyglądało. No i tego typu rozmowy. No i w końcu ten, aha, jeszcze było, o Boże, ale ty nie masz szwów na tym palcu. Ja mówię, no nie mam. Mówi, dlaczego nie masz szwów? Ja mówię, bo wiesz, jak ja miałem do wyboru iść na pogotowie i jeszcze poza tym, że rozpieprzony palec, to jeszcze miałem nie spać całą noc, bo ja bym nie był w kolejce do obsługi, nie byłbym numerem pierwszym, tylko bym był numerem ostatnim, bo tam przychodzą ludzie ze sztachetami w plecach albo z czterema nożami w brzuchu, no to gdzie oni sobie jakimś tam palcem będą głowę zawracali? No to wiesz, dałem sobie spokój, nawet nie poszedłem do lekarza z tym palcem. No palec teraz wykonuje jakieś dziwne, <laughs> dziwne dźwięki wydaje, jak go próbuję zgiąć. Aha, no i co? On się już zginać to raczej nie będzie, to od razu sobie powiedzmy prawdę w oczy, że ten palec to nie jest do tego, żeby się zginać, ale to ma swoją dobrą stronę, bo to jest bardzo dobre narzędzie do dłubania w nosie. I teraz to już nawet nie będę musiał go prostować, po prostu będzie na stałe prosty. No i będzie tłuściutki, ale to mi też nie przeszkadza, bo ja zawsze chciałem mieć ten palec trochę grubszy niż ten. No. Czyli ogólnie rzecz biorąc robię sobie teraz jaja z tego wszystkiego, no bo nie będę płakał, nie będę rozpaczał, nie będę dzielił włosa na cztery, bo nawet nie mam specjalnie do siebie specjalnie winy, nie obwiniam się za to, co się stało, mimo że to jest całkowicie moja zasługa, no ale to po prostu stało się, no i ja już tego nie odkręcę, tak musi być. <clears throat> Zakończę chyba te dzisiejsze wydumki, bo zauważyłem, że te krótsze moje Wypowiedzi, krótsze marudzenie mają większe wzięcie i jakoś są bardziej, lepiej przez was trawione. <clears throat> A to wszystko, co się rozciąga, to niekoniecznie ludzie są w stanie do końca wytrzymać z tymi moimi historiami. W każdym razie to by było na tyle. No, oczywiście sprawa blatu jest zawieszona na chwilowo, jest zawieszona w próżni, no ale wrócimy do tego tematu, no bo ja po prostu muszę pokazać Michałowi, jak się robi blat. <clears throat> No. A przy okazji wy też coś z tego skorzystacie, czyli gówno, nic z tego nie skorzystacie, bo nikt z was nie będzie tego robił. Nie ma takiej możliwości. Tylko ja potrafię sobie ucinać palce bezkarnie, a reszta już nie. Reszta będzie przeżywała <laughs> bardzo mocno. Dobra, fajnie, to by było na tyle, tak jak już powiedziałem wcześniej. No i spotkamy się znowu za chwilę, za parę dni. No i na pewno coś się w międzyczasie stanie. Także znowu Was poinformuję o tym, o historii, które się trafiły przez tydzień w moim życiu, a zawsze coś się trafia. No fajnie. No to pozdrawiam Tomka, Krzyśka, czyli Australię, pozdrawiam parę innych osób w paru innych krajach. No i do usłyszenia. No, Cezary. Siemasz Gienia. No dobra, na razie.